And I know it's only in my head sometimes when you say to me that I'm not good.
Dzień dobry. Witamy się w kolejnym vlogu z kawką. Zaczynamy dzień, jest godzina 9. Powychodziliśmy, słuchajcie, z łóżek, bo u mnie oboje dzieciaki chore. W sumie prawie cały ten tydzień, tylko w poniedziałek były w przedszkolu, już od wtorku nie chodzą. I tak na przykład Alex był w przedszkolu w piątek, potem przez weekend nie miał kataru, znaczy już w sensie od czwartku zeszłego nie miał, no ale jeszcze go nie puszczałam. Poszedł w piątek, był weekend, poszedł w poniedziałek i już we wtorek miał znowu katar. Także to jest niewiarygodne. A niby dzieci w przedszkolu nie mają tak kataru, także nie wiem, skąd on to bierze. Po prostu jakiś inna flora chyba i przez to. Jeżeli będą pytania o kubki, to o kubek, to ten jest kubek, słuchajcie, z Pepco. Z nie wiem tam sprzed iluś lat, ale widziałam, że Pepco teraz w nowej kolekcji ma inny kształt, mają jak gdyby. Takie dwa w zestawie, właśnie biało-złote albo złoto-zielone. Mamy dzisiaj piątek, zaraz muszę w ogóle jeszcze włosy ogarnąć. Mamy teraz piątek i słuchajcie, ten weekend od wczoraj właściwie jest już tak bardzo fajnie, słoneczna jest ta jesień, bo dzisiaj chyba właśnie jest pierwszy dzień jesieni. Chyba tak, o proszę. Pierwszy dzień jesieni. Dawno, dawno, poczekajcie, bo Aleks je śniadanie i ma bardzo głośne bajki. Bardzo słoneczny weekend, bardzo fajnie się zapowiada. My tak jak mówiłam, dzieciaki są, znaczy mają tylko katar, jak gdyby nie mają nic więcej, mają tylko katar. I dzisiaj mamy taki piątek, zawozimy, jak przyjedzie Adrian, zawozimy później dzieciaków, moje dzieciaki do dziadków i będę Wam później dawała znać. A paznokcie mam, słuchajcie, znowu przyklejone te z Rossmanna, z Kissa. I to jest ten zestaw jelly. Ogólnie szczerze to one mi się nie podobają mi się to zdobienie mi się nie podoba, ten kolor tego, ale te miałam. Kupiłam, słuchajcie, takie krótkie ombre i na to syrenka, ale kupiłam, bo to jest długość L-ka, a kupiłam długość M-kę i one były w ogóle okropne. Po pierwsze strasznie krótkie, Że do mojej dłoni to totalnie nie pasowało. Do tego nie podobało mi się, jak były zbudowane, bo te są zbudowane tak, że nawet mają tutaj jakiś tunel i tak dalej, a tamte były praktycznie płaskie, bez żadnego zagłębienia. I słuchajcie, ponosiłam je jeden dzień i je, chociaż bardzo ciężko schodzi ten klej, powiem Wam szczerze, to udało mi się je ściągnąć, ale no nie mogłam po prostu patrzeć na swoje dłonie. Gdzieś tam jeszcze z daleka, jak w lusterku je widziałam, no to jeszcze, ale jak już spojrzałam na dłoń, to nie. I pomimo, że tutaj mi się nie podoba tak do końca ten, znaczy no w ogóle mi się nie podoba ten kolor. Nie lubię takich zimnych kolorów na dłoniach. No te jeszcze miałam jak gdyby, bo ich w paczce jest z 24 czy z 28, także no to nie jest tylko, że na jeden raz. Ale później jak sobie te już przykleiłam, to pomyślałam, że mogłam sobie wszystkie takie gładkie po prostu przykleić i je pomalować na jakiś kolor. Naprawdę. Właściwie mogłabym wszystkie może poza tymi cyrkoniami, bo to się też pozakrywa, bo to jest gładkie. I pomalować, nie wiem, na czerwień, czy na jakiś jeszcze róż, czy cokolwiek i tak też po prostu można. A chodzi, żeby przetrwać do czasu, aż wiecie, aż będzie mój termin na paznokcie. No. Także tyle. Dawno już znowu nie nagrywałam. Miałyście taki super długi maraton, że vlogi były chyba przez tydzień, co 2 dni. No i stwierdziłam, że muszę dać Wam czas na odetchnięcie i na nadrobienie tych vlogów, bo też jak tak się, wiecie, dodaje dużo vlogów, to nie każdy nadąża je oglądać, tak? Bo już wchodzi następny, bo już wchodzi następny. Dlatego chciałam dać Wam czas, żebyście nadrobiły. Ja widzę jak gdyby moją stałą taką liczbę oglądających dany odcinek i czekam, aż po prostu, wiecie, każdy vlog dobije do tej liczby i wtedy wiem, że mogę robić następny, że już każdy, kto miał obejrzeć, to naprawdę obejrzał, nie? No a tak to co? To nic na razie ciekawego, bo będziemy siedzieć z dzieciakami. Alex je już śniadanie. Alanek jeszcze leży w łóżku pod kołderką, sobie gra. A później zobaczymy. Myślę, że na razie to będzie tak, słuchajcie, będę ich ogarniała. Nie wiem, nawet coś takiego obiadu to raczej dzisiaj nie robię. Chociaż powiem Wam, że w tym tygodniu naprawdę cały tydzień robiłam obiady. To u nas się w domu nie zdarza. Jesteśmy rodziną, która gdzieś tam często gdzieś tam jedzie sobie je na mieście, czy nawet w barze mlecznym, czy jeździ do restauracji. Lubimy po prostu. Także z reguły to było tak, że 2 razy w tygodniu na mieście, 3 razy w tygodniu w domu, a w tym tygodniu codziennie obiady.
Tak jakoś mnie, nie wiem, wzięło. <laughs> Chyba przez tą jesień, bo powiem Wam szczerze, że w wakacje to bardzo mało gotowałam. Naprawdę bardzo mało gotowałam w domu obiadów. Właśnie to były gdzieś jakieś takie, nawet nie tyle, że stołowania się w barach, ale wiecie, nawet na wynos, do domu. No, rzadko kiedy gotowałam, szczególnie, że były takie bardzo gorące te wakacje. To w ogóle się nie chce nawet aż tak jeść. To po pierwsze, a po drugie robić przy tej kuchence, wiecie, o, no ale nastała jesień i powstawały codziennie obiady. Mało tego. Mało tego. Widziałyście, że robiłam bułeczki cynamonowe i po prostu wydawało mi się, że to jest ten przepis, który biorę zawsze, ale musiałam wziąć jakiś inny, bo ciasto wyszło inne, ale po prostu torpeda było to ciasto na początku. Jak ja je wyrabiałam, to one mi się wydawało takie, było gładkie, ale takie zbite. I mówię, Boże, coś już, mówię, to już jest jakiś, już po tym poznałam, że to jest inny przepis, bo to ciasto jak wyrabiałam, to już było inne. Ale jak te bułki się upiekły, laski, jakie one były sztos, jakie to ciasto było po prostu takie mięciutkie, gładkie takie. Ja z Alankiem, bo jesteśmy jak gdyby głównymi odbiorcami tego, zjedliśmy od razu pół blachy. To, że tak powiem, Alanek na kolację. Adrian mój nie jest fanem takich rzeczy, ale zjadł też trzy. Nie chciał oczywiście spróbować. Nie, nie, dobra, ja wiem, jak to smakuje, mówię, ale błagam cię, spróbuj tego ciasta, bo to ciasto wyszło mi inne niż zawsze. No i jak spróbował, to zjadł też trzy. A Alex to standardowo, on je takie wszystkie bułki słodkie, tylko zjada górę tam, gdzie jest lukier, nie? A już jak nie ma lukru, jak już zje lukier z góry i tą część ciastka z lukrem, to już zostawia, nie? On tak wszystkie pączki, jakieś słodkie bułki, to tylko to, co jest na górze właśnie lukier. A ja je polałam lukrem i jeszcze rozpuściłam białą czekoladę, jeszcze tak białą czekoladą pochlapałam. No były nieziemsko, nieziemsko pyszne. Jak będę robiła kolejny raz, to wrzucę Wam gdzieś przepis, w sensie tu na pewno na YouTube Wam wrzucę przepis. Robiłam też ostatnio kopiec kreta i właśnie Adrian mój to bardziej takie rzeczy woli, on prawie zjadł całe to ciasto, ten kopiec kreta. I mało tego, wczoraj miałam jeszcze, gdzieś mi się wyświetlił taki przepis na takie ciasteczka serowe, czyli takie z twarogiem w środku, tak, o tak, że tak powiem, tak zamykane, a w środku taka ćwiarteczka jabłuszka. No, wydają się takie pyszne, że muszę je zrobić, szczególnie, że też właśnie ostatnio robiłam placuszki serowe. Nigdy wcześniej nie robiłam placuszków serowych, zazwyczaj robię racuchy po prostu, albo na sodzie, albo na drożdżach. A tak mi jakoś twaróg, ja lubię te twarogowe wszystkie klimaty, nie? Te oponki i tak dalej. I te placuszki serowe, powiem Wam, że po prostu wpiszcie sobie w Google placuszki serowe i tam będziecie miały jakiś przepis przepyszne. No i chłopakom też moim smakowało. Także teraz jeszcze pomyślę, to już może w przyszłym tygodniu zrobię te właśnie ciasteczka takie serowe z jabłuszkiem w środku.
A na pewno będziecie pytały, jak tam piesek, jak tam piesek. No to właśnie piesek tak. Tutaj jest jej legowisko, ona sobie tutaj śpi obok nas. Tutaj jest nasze, o my tutaj siedzimy. Ona sobie tutaj leży. I właśnie tak traktuje moje kwiaty. Takie właśnie potraktowała to dzisiejszej nocy. Ten wrzos też był wyrzucony. No i bardzo lubi tego wrzosa wyrzucać. Bardzo, bardzo lubi tego wrzosa wyrzucać. A u mnie już tak jesiennie. Takie właśnie ozdoby jesienne już. Później Wam może pokażę przed domem, jak to wygląda. Nie wiem, czy z tego kwiata coś jeszcze będzie, ale bardzo fajne są te kwiaty na jesień. Mam <clears throat> go jeszcze gdzieś. Zobaczcie w ogóle, jakie mam skarpety. Nie włączamy jeszcze ogrzewania, ale żeby było ciepło, wiecie, w nogi. <laughs> Chociaż teraz pogoda się poprawiła. O, tutaj mam, o proszę, tam już też doniczka przewrócona z kwiatkiem. Tutaj bardzo ładnie rozkwita ten kwiatek. No i tak właśnie to wygląda z naszą Balbi. Nie wiem, czy ja Wam mówiłam w poprzednim vlogu, że jest to ten Berneńczyk, ten berneński pies pasterski. To będzie bardzo duży pies. Może nie bardzo, bo pierwotnie miał to być inny pies. Ja chyba Wam wspominałam, że miał być to ten Nowofundland. Nowofundlandy są jeszcze większe. Ja bardzo chciałam tego Nowofundlanda, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o ich usposobienie, jak gdyby to jest bardzo podobnie, są to podobne psy tak z opisu, bo właśnie nie znałam nigdy nikogo, kto miałby tego Nowofundlanda. Berneńczyka znałam rodziny, które miały już Berneńczyka. I wiem, że jak najbardziej do, wiecie, do dzieci i tak dalej. Ale chodzi też o dostępność tej rasy. Berneńczyk jest bardziej dostępny, nawet w jakimś takim naszym pobliżu, że nie musieliśmy mieć jakiejś super ekstra długiej podróży. To super, bo Balbi akurat średnio znosiła tą podróż. Zwymiotowała, pomimo że była cały czas u mnie, ja Wam pokazywałam, że była u mnie na kolanach, potem się kładła w nogi, nie mogła, praktycznie nie spała całą drogę, słuchajcie, a zrobiliśmy 80 kilometrów ona z nami zrobiła, no to jeszcze było tak blisko. A wiecie, te wszystkie Nowofundlandy to były dużo, dużo dalej od nas. Szkoda, nie szkoda, Balbinkę już pokochaliśmy, ale tak jak mówię, pierwotnie miał być to ten Nowofundland i to właśnie jak gdyby na Nowofundlanda powstała nazwa tego pieska Balbina, bo tak właśnie pasowało mi, wiecie, że taka duża właśnie Balbinka. No i tak została właśnie teraz już z nami tutaj Balbinka, chociaż jeszcze w międzyczasie, powiem wam, miał być inny pies, bo mój Adrian ciągle się upierał, że to jest za duży pies, że my nie mamy tak dużego podwórka. Tylko że te psy, ja mówię, uspokój się człowieku, te psy wcale to nie są takie, wiecie, wyczynowce, że one potrzebują nie wiadomo ile biegać i mieć nie wiadomo ile terenu, bo to są takie leniuszki, tak?
To są bardziej takie przytulaki, bo Balbina się uwielbia przytulać. Zresztą niedługo będę szła jej dać, z rana daję jej jedzenie, wymieniam wodę i idę z nią na pieszczochy. To ona po prostu mi tutaj, wiecie, na ręce wskakuje i ona się chce przytulać. Powiem Wam, że wydaje mi się, że już jak gdyby zapomniała o tamtym swoim domu, bo na początku tęskniła. A teraz już jest oczywiście w nas zakochana, już jest teraz za nami po prostu. No. Także później zabiorę Was po prostu, postawię gdzieś aparat, bo raczej w ręku trzymać nie będę mogła, bo mi pewnie wytrąci. No i to, co właśnie teraz ona robi, to jest to, że niszczy mi kwiaty te, które mam tak, że tak powiem, tutaj poustawiane, gryzie je. Jak pokupywałam sobie jakieś takie te, takie wczepiane w kwiaty jesienne, jakieś takie kompozycje tam były, na przykład w Pepco, czy w tym ogrodniczym takie kupiłam, że takie jesienne liście i takie główki dyni. Nie mam. O, tam właśnie jeszcze jest, bo jak wyżej gdzieś dam, to jest ok. A jak dam tak nisko, to ona wywraca kwiata i wyciąga sobie. Niech to szczeniaki gryzą, chociaż wiecie, no ma swoje zabawki, ma gryzaki tak samo, piłki i tak dalej. Ale no to ją teraz interesuje. Na pewno jej to przejdzie, dopóki nie będzie szczeniakiem, to tak będzie, gdyby ciągle trąca te same kwiaty, także no życie. Tak to bywa z pieskiem, a tak to jest raczej, powiem Wam, bardzo, bardzo kochana naprawdę. No i tyle. I tak sobie już żyjemy, już jest z nami 2 tygodnie, także dlatego myślę, że już właśnie zapomniała o tamtym domu, już teraz ten dom tutaj jest, bo już jej wszystkie zachowania są już takie, wiecie, już są takie normalne, że tak powiem, tak? No i to tyle. Wypiję sobie teraz kawkę. Coś ta brudna tutaj lampka, chyba bym tu musiała nowy klosz dokupić. Wypiję sobie kawkę, chociaż ja ją będę i piła, i piła, i piła. A później będziemy się trochę ogarniać. W domu jest nawet ok. Na pewno jak zawieziemy dzieciaki i wrócimy, to będę chyba kosiła trawę. Bardzo długo teraz nie kosiliśmy, ale też był taki, wiecie, no pogody były okropne. Tak padało, że ojejku. Naprawdę mega, mega padało. I co? No i dzisiaj czas skosić trawę, ale myślę, że to jeszcze nie jest ten ostatni raz przed zimą. Też jak te deszcze, czasami wyjdzie słońce, to trawa jeszcze będzie rosła i rosła. Szczególnie, że temperatury też jeszcze nie są aż jakieś takie bardzo niskie. Także jeszcze pewnie będzie koszona, ale myślę, że dopiero gdzieś za miesiąc. Halo? No chodź, no chodź.
Cieszysz się, tak? No tak. Jaka jestem już duża. Jaka jestem już duża, rosnę jak na drożdżach, tak? Rosnę jak na drożdżach? Zobaczcie, jaka już jest duża. Ale je niemało. Na początku nie chciała prawie nic jeść. A teraz ładnie już opróżnia miseczkę. Dwie miseczki. Balbuśku. Tak. Taka jest teraz malutka. A byliśmy wczoraj połazić sobie w Mielnie. Poszliśmy na lody, siedzieliśmy w takim lokalu i tam weszła para, też już z takim dorosłym berneńczykiem. No to taka duża, no znaczy nie wiem, czy to był on, czy ona, ale no dużutki piesek, dużutki. Tutaj ten takiego, no teraz jeszcze to karczyszko, no to ma takie, no nie jakieś bardzo duże, jeszcze takie mogłam jej w normalnym sklepie kupić szelki, a później to już takie duże. Ciepło i pewnie, bo dzisiaj jest, zobaczcie, bardzo słonecznie, to już pewnie ciepło w taką pogodę. Nie gryziemy. No. Balbina? Balbina, a kto mi te wszystkie kwiaty poobgryzał? Przepraszam. Kto te kwiaty poobgryzał? No, to nie ty? Ty nie wiesz kto? Kto to poobgryzał? Ostatnio ją trochę czesałam, żeby nie miała żadnych kołtunów. No, czuk, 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 czuk. Moja dzidzia z taką łapuszką malutką, no, moja dzidzia. No dobra, jeszcze chwilę się z nią pobawię i idę. Kto to tutaj zrobił? Kto tam poobgryzał to wszystko? Kto mi kwiata zniszczył? Kto to zrobił? A ty nie wiesz kto?
No i hej, hej, jestem. Jest już no taki wieczór, bez godzina 20. Zawieźliśmy, słuchajcie, dzieciaki. Nie wiem, czy to będzie za nisko, czy nie za nisko. Zawieźliśmy dzieciaki i co? Chomik jak skrzeczy, nie wiem, czy słyszycie. On ma i tak skrzeczy. Nigdy wcześniej się nie spotkałam, żeby chomik tak robił. Jak przyjechaliśmy, jeszcze byliśmy na małych zakupach i no, mieliśmy tutaj trochę prac jeszcze podwórkowych, takich, wiecie, dosiewaliśmy trawę, bo już mamy skończone ogrodzenie, to mogliśmy dosiać trawy tutaj przy płocie. I jakieś tam takie, wiecie, porządki, mieliśmy kosić trawę, ale już oczywiście nie zdążyliśmy też przez to, że już teraz jest szybko ciemno, jednak już po 19 jest naprawdę ciemno. Ja mam naolejowane włosy, mam teraz tak na podkład z tego żelu aloesowego, <laughs> który Wam ostatnio pokazywałam. Powiem Wam, że jest cudowny do włosów, ja go w ogóle codziennie wieczorem nakładam na końce. I są włosy takie fajne, sypkie. To i olej ten z makadami z Anwen nakładam. A na skórę głowy mam teraz nałożony peeling ten trychologiczny z Bandi. Ja go nakładam co drugie mycie. Dlatego, że myję głowę raz w tygodniu. No i zaraz chwilę to ponoszę i będę sobie myła włosy. Gdzieś bym dała... O, a byłam w Rossmannie, miałam kupić odkamieniacz do czajnika. Byliśmy w Action. W Action kupiłam taką prostokątną, małą podstawkę do kuchni. Taką. I słuchajcie, ja wiecie, że tak nie przepadam za słodyczami, ale odkryłam ten Daim i strasznie go lubię. Kupiłam sobie teraz na trasę, bo dzisiaj wyjeżdżamy w nocy i takie większe batoniki. Przy okazji w Action kupiłam takie pudełko Alankowi do przedszkola, czasami jak właśnie jakieś owocki chcę mu dać, czy coś takiego drobniejszego, a już do kanapek się nie mieści, czy nawet czasami mu daję jakieś kabanosy pocięte, czy parówki mu też czasami daję, to takie fajne to. Takie coś teraz wzięłam na spróbowanie też w Action. Biedronki, zakupy w Biedronce na drogę to bułki, kabanosy i energetyki. Będziemy robić sobie bułeczki. I co? I to wszystko.
Adrian się poszedł myć, ja zaraz też będę się właśnie, pójdę się myć, umyć głowę i sobie jeszcze trochę posiedzimy. Adrian na pewno zaraz będzie szedł po kąpieli niedługo spać. Wiadomo, on będzie całą drogę prowadził, a ja posiedzę pewnie jeszcze coś tam pooglądam i po Love Island standardowo pójdę spać. To do później albo do następnego dnia. Na zakończenie pokażę Wam jeszcze, co dzisiaj na kolacji sobie wpadło mi tak w oko. Bagietka czosnkowa to jest ta taka już gotowa z Biedronki, ale można kupić tą taką do piekarnika. Rozcinamy na pół, wkładamy, ja najpierw dałam ser, parówkę, kukurydzę i ser. Zapiekamy to. Zrobiłam sos ketchup, majonez i ogórek konserwowy i to polałam. I to jest tak zwany czosn dog. Jeszcze nie wiem, jak smakuje, ale na bank będzie pyszny.